Okej, dziewczyny, tak więc jesteśmy w Upioryżu. Ach, cudownie jest być w Upioryżu. Szczerze przyznam, prawda, dziewczyny? Tak, to jest ekstra, naprawdę. No, jak myślisz, Clawdeen? Co o tym wszystkim myślisz? He? Och, wiecie, to jest naprawdę cudownie. Co najpierw będziemy zwiedzać? Jestem bardzo ciekawa. No bo wiecie, tyle rzeczy czeka na nas w Upioryżu. Co myślicie? Najpierw chyba pójdziemy na zakupy, co? No, kocham zakupy. Wiem o tym, Draculauro. Dobra, najpierw pójdziemy na zakupy, a potem jeszcze zwiedzimy wieżę Eiffel. Au! Opsy, przepraszam cię, ale muszę zmykać na moje zajęcia. Przepraszam cię. Na jakie zajęcia? No na zajęcia mody. Przepraszam cię, ale muszę się śpieszyć. Ej, ale czekaj, gdzie one są? No w szkole mody. A gdzie jest ta szkoła mody? No przy ulicy Koszmarnej Mody. Dobra, już muszę lecieć. Pa! Kto to był? Nie wiem, Draculauro. Skąd mam wiedzieć takie rzeczy? Jak kto to był? Frankie? Nie wiem. Trochę dziwne. O, ja cię nawet bardzo. Draculauro, nic ci nie jest? Nie, spoks. Nic mi nie jest. Dobra. To Frankie, gdzie ten nasz apartament? Apartament, tak? Już, moment. A więc apartament. Nasz apartament jest gdzieś w tą stronę. Dobra, więc idziemy. No, idziemy. Dziewczyny ze straszycą docierają do swojego hotelu. Dobra, jesteśmy. Super. Dobra, to co z tymi bagażami? Dzień dobry, mam rozumieć, że to wy jesteście nowymi. Co? A, że w sensie, że my tu przyjechałyśmy. Tak, przyjechałyście tutaj. Prawda? Tak. Przepraszam, gdzie jest rezerwacja na Frankie Stein? Wygrałam wycieczkę do Upioryża wraz z apartamentem dla Dla więcej niż 4 potworów. Aha. A ile was jest? A więc moment, policzę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 potworów. 7 potworów. A, to pani. Aha, i pani apartament też już czeka. Proszę bardzo, za mną. Dobrze. A więc to jest wasz nowy apartament. Tak. Tak więc tutaj teraz będziecie mieszkać. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Pani sobie robi jakieś chyba, że nas żarty. A to niby dlaczego mam robić sobie z was żarty? Proszę pani, to jest za małe. Niech pani zobaczy, jestem wyższa od tego apartamentu. Ale to już nie moja wina. Wygrała dziecko wycieczkę. Ale z apartamentem, ale nikt ci nie powiedział, z jakim apartamentem. To już nie moja robota. Do widzenia. A! Słyszałyście to, jak ona była bezczelna w ogóle wobec mnie? O nie! Co my teraz mamy niby zrobić? Nie, nie damy rady mieszkać w takim malusieńkim apartamenciku. To jest niewykonywalne po prostu, no. Co mamy teraz zrobić niby? Franki, powiedz no. Draculaura, nie wiem, co my mamy teraz zrobić. Franki, ale bez przesady. Mamy mieszkać w takim malutkim czymś. To jest za małe nawet dla jednej. A co dopiero dla siódemki potworów. Zgadzam się w pełni z Venus. Franki, nie możemy mieszkać w takim czymś. To jest totalnie za małe. Ale co ja mogę wam poradzić, że to jest takie małe? Nie moja wina. Ta jasne. Kto nas zabrał na taką wycieczkę z takim apartamentem? Dziewczyny, przestańcie się kłócić. To nie Franki wina, że wybrali nam taki koszmarny apartament. To wina tych wszystkich tych, którzy tutaj pracują oraz organizowali tą wycieczkę. W sumie to Rochelle ma rację. Przepraszam cię, Franki. Draculauro, ty nic nie powiedziałaś. Chciałabym raczej usłyszeć coś od Venus oraz od Cleo. Szczególnie od Cleo. No dobra, Franki, przepraszam cię. Nie powinnam tak na ciebie krzyczeć. Nie twoja wina. Ta, ja też cię przepraszam. Bardzo mocno. Spoko, dziewczyny.
Cleo? Nic. Nic się nie stało, tylko mnie Wenus po prostu przewróciła. Ojej, przepraszam cię. Spoks, dobra. Hej, mam pomysł. Poszukajmy może w takim bądź razie jakiegoś innego apartamentu, który będzie dla nas o wiele bardziej komfortowy. No, to myślę, że będzie jeden z lepszych pomysłów. No, na stówę jeden z lepszych. No. Ja, dziewczyny, słuchajcie. Nie możemy żyć w takim czymś. No przecież wiemy, będziemy szukały jakiegoś innego apartamentu. A, okej, dobra. Hej, moment, gdzie jest... Hej, moment. Tak, Franki? Mam pytanie, gdzie się zapodziała nam Clawdeen? Dlaczego jej w ogóle tutaj nigdzie nie ma? Co? O, sorka dziewczyny, już z wami jestem. Coś się stało? Słuchaj, pamiętasz tamtą... No, pewno pamiętasz. Tamtą dziewczynę, która na ciebie wpadła przecież przed tym hotelem. No, <laughs> raczej tak szybko jej nie zapomnę. A co się stało? Słuchaj, może powinnaś iść do tej szkoły przy tej ulicy Koszmarnej Mody. Myślisz? No pewno. Mogłabyś spełnić swoje największe marzenie i zostać projektantką. Nie, wiecie co, to chyba raczej nie jest coś dla mnie. Ale dlaczego nie? Clawdeen, to dla ciebie wielka szansa. Draculaura, wszystko tam dobrze? Tak, tak, oczywiście. Ale czasami tak mam, że z wrażeń po prostu słabnę. W każdym bądź razie to dla ciebie wielka szansa i powinna się wykorzystać. Macie rację. Pójdę tam. Pójdę tam jeszcze dzisiaj. Ale nie wiem, gdzie jest ta ulica. Ktoś się może orientuje? Ja się orientuję. Proszę, ty się orientujesz? No. Jak to? Cleo, proszę cię, nie przewracaj się teraz. Sorki. Dobra, nieważne. Mów. Skąd wiesz? Otóż mieszkałam tam kiedyś wraz z moimi rodzicami. Serio? No. Mieszkaliśmy tam wszyscy, ale później się przeprowadziliśmy. Ale wiem, gdzie jest ulica Koszmarnej Mody. Super, zaprowadzisz mnie tam? No pewnie, że cię tam zaprowadzę. Też mi pytanie. Oczywiście, że cię zaprowadzę. Dobra, to idziemy? No, w sumie teraz? Pewnie, czemu nie? No dobra, w takim bądź razie idziemy. Dobra. A my w tym czasie poszukamy jakiegoś lepszego apartamentu. Nie, dziewczyny? Tak, oczywiście!
No, przydałby nam się lepszy. Dobra. Więc każdy ma już swoje zadanie. Tak. Więc ja i Rochelle pójdziemy do tej ulicy Koszmarnej Mody, podczas gdy wy wszystkie pójdziecie i znajdziecie jakiś fajny apartament. Okej. Życzę ci powodzenia. Ja też. Wszystkie ci życzymy. Dzięki. Dobra. A więc idziemy. Tak.